Dzieci z Borzęcina pod okiem instruktorów uczyły się wykonywać kraszanki, czyli pisanki barwione w łupkach cebuli, na których wydrapywały przeróżne wzory. O takim sposobie ozdabiania jaj, która jest nazywana metodą rytowniczą, opowiada Katarzyna Żurek, instruktor GOK Borzęcin, która wielokrotnie była nagradzana w konkursach regionalnych na pisankę ludową.
Przy odrobinie wprawy naprawdę można to wszystko opanować. No, podstawą jest też taka wiedza na temat tej techniki. Trzeba wiedzieć, że nie wolno tego jajka za bardzo naciskać, żeby nie pękło, no bo to taka jest raczej materia dość krucha, ale to wszystko z czasem można zrobić.
Wykonanie takich pisanek, do których używa się wydmuszek kaczych, które mają twardszą skorupkę niż jaja kurze, jest dość czasochłonne.
To jednak zajmuje trochę czasu wykonanie takiej pisanki. No, dzieci to chciałyby może zrobić szybko wszystko, ale tak naprawdę no, mi schodzi tak nawet do 3 godzin, żeby jedną taką pisankę zrobić. Przy tym to naprawdę dużą rolę odgrywa cierpliwość, no i też trochę wprawy trzeba.
Zajęcia, które odbyły się wczoraj w Gminnym Ośrodku Kultury w Borzęcinie, cieszyły się dużym zainteresowaniem wśród jej młodych mieszkańców. Jedną z osób, która w nich uczestniczyła, była 11-letnia Daria Małek z Borzęcina Górnego.
Namówiła mnie koleżanka, przyjaciółka Magda, no i pierwszy raz przyszłam i zaczęłam robić, już mi się to spodobało i robiłam pisanki. Na początku jak robiliśmy pierwszy raz, to pękały nam jajka, no i jakoś dawaliśmy radę, no i ja próbowałam i teraz już mi ładniejsze wychodzą.
Wykonane kraszanki z całą pewnością trafią teraz do wielkanocnego koszyka. Ich symbolika jest bardzo bogata.
Jajko to jest symbol życia i dlatego ono właśnie podczas Wielkanocy jest taką symboliką tego odradzającego się życia. Tak samo te wzory, które są na tych jajkach, też nie do końca są takie przypadkowe, bo ja przynajmniej no, staram się takie wzory kwiatowe, czy tam też jest ta linia ciągła, która jest jakby taką obrazującą tą nieskończoność, czy to odradzające się życie w przyrodzie. To są takie motywy, które powtarzają się i one właśnie też, tak jak mówię, mają swoją symbolikę.
Zanim pisanki zostaną poświęcone, wezmą udział w gminnym konkursie pisanki i palmy wielkanocnej, który odbędzie się w Gminnym Ośrodku Kultury w Borzęcinie 31 marca. Najpiękniejsze z nich będzie można natomiast podziwiać podczas 28. Regionalnego Konkursu na Pisankę Ludową i Plastykę Obrzędową, który jest zaplanowany w dniach 3-8 kwietnia w Muzeum Etnograficznym w Tarnowie.